Od ponad trzydziestu lat działają na rzecz Roszowic. Mowa o członkach należących do D F K, którzy integrują oraz działają z lokalnymi organizacjami, przygotowując różne wydarzenia kulturalne. Obecnie D F K Roszowice liczy ponad dziewięćdziesięciu członków.
Nasi członkowie są w różnym wieku, od zera do nawet dziewięćdziesięciu lat. To staramy się też organizować różne przedsięwzięcia, żeby zachęcić każdy, każde gremium. Czy to są na przykład warsztaty dla dzieci, kursy sobotnie, wyjazdy rodzinne, czy spotkania, tak jak dzisiaj, jubileuszowe z muzyką klasyczną, to zaś pod kątem tutaj dorosłych, bo to jednak dla dzieci troszeczkę nudne, dla dzieci bardziej cyrkowo, iluzjonistycznie, mydełkowo, tak jak wczoraj też było.
W budynku, gdzie wcześniej znajdowała się stara szkoła, utworzyli miejsca do spotkań. To tutaj mieści się ich siedziba.
Z Gogolina przyjechał pan Donica. Ja myślałem najpierw, że okna zrobię, bo okna były takie, że jak się otworzyłem, to się rozlacowali. A on przychodzi i mówi, a okna, tu podłoga, tu drzwi, ono ogrzewanie, nie? No my patrzę, no jak najbardziej. No tak wyszło, że pięćdziesiąt tysięcy poszło na te cele, nie? No jestem zadowolony z tego, bo jak skończyła się nauka w szkole, szkoła była pusta, pomału by było, chcieli nawet gmina ją sprzedać. A ja byłem radnym i sołtysem, no broniłem to.
Ważnym wydarzeniem w ciągu tych trzydziestu lat na pewno była możliwość zawieszenia tablic dwujęzycznych na wjazdach do miejscowości.
Mieliśmy tam drobne incydenty, ponieważ w niektórych miejscowościach te, te nazwy były zamazywane, zamalowywane. Tutaj w miejscowości, gdzie mieszkam, chociażby w Kobylicach, parokrotnie ta tablica była czyszczona, ale jak widzimy, w tej chwili uspokoiło się wszystko, tak jak żeśmy zresztą myśleli, że się stanie i stało się, no i w tej chwili bardzo to wszystko dobrze przebiega.
W Roszowicach mieszkańcy się nie dzielą, a wspólnie działają, mobilizują ich efekty, które razem wypracują.
Możemy na siebie polegać, bardzo są pomocni w naszych e, imprezach, jeżeli organizujemy, a jeżeli są organizowane imprezy z D F K, to ja staram tak samo się, żeby im pomóc i mieszkańcy tak samo się dołączają.
Kolejnym widocznym efektem działań jest odnowienie tablicy upamiętniającej poległych na wojnie.
Oni nie szli ochotniczo, nie? Szli na wojnę, też im się należy jakaś pamiątka, nie? Także raz byłem tam przy temu, przyjechał jeden z Niemiec, mówi, mój wujek tu jest, chwała Bogu, że jednak pamiętacie o niej, nie? Tak, to jestem z tego zadowolony, tak. Jest tam, no, w tej chwili jest ładnie ogrodzony, także pamięć, no, bo obojętnie, czy to byli Niemcy, czy tam Polska, ale na pewno ochotniczo nie szli na tę wojnę, nie?
Podczas tak wyjątkowego jubileuszu nie zabrakło tortu, wspomnień oraz wyróżnień dla najbardziej zasłużonych członków D F K.